Witam, witam. Powróciliśmy. Widzę, że tutaj gram na zaktualizowanej, nowej, starej planszy Middleburg. Aktualizacja 2.6 była w nocy, więc po pobraniu wraz z panem Piotrem będziemy prowadzić rozpoznanie nowej planszy. Niestety wolnymi czołgami. No dobra, ale spróbujemy w mieście, tak? Widzę, że na górze też można ładnie pojechać jakimś średnim bądź lekkim czołgiem. Na pewno w przyszłości nowe niemieckie lekkie czołgi będą tam mogły wiele zdziałać. O, już widzimy tam Kometę T-20, o Leoparda niemieckiego. Lekki czołg. Widzę, że do miasta nikt nie pojechał, więc chyba ustawię się, aby ostrzeliwywać wzgórze, gdyż zaraz nas tam rozwalą. O, mamy czołg ciężki Tygrysa. Jeżeli dobrze trafię, to nie będzie problemu z przebiciem tego czołgu. Jest nasz. Przydałoby się w gąsienicę. Aj, nie spadła. Piękny strzał. Dobrze. Chodź tutaj. Zajmiemy się obroną pleców. Widzimy już tutaj Fokas dostał. Zależy, czy widzę tego Leoparda. O, kto to strzelił?
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Proszę bardzo.
Trafienie krytyczne.
W gąsienicę.
To musiało boleć.
W gąsienicę. Pięknie.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Pancerny. Mamy kogoś na dole? A mamy kometę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
I T-20. Chyba trzeba się wycofać troszkę. Schować.
Weszło jak w masło.
Weszło jak w masło.
Przeciwnik oberwał. Podobało się? Mam więcej.
Nie wiem, w co ten spryciarz mi strzela.
To musiało boleć.
Ale to było...
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie trafił. Świetnie.
No. Dobra. Mamy poważny problem. Już nas biorą tutaj z tej strony. Dobra, spróbuję odciągnąć na 4 A3 A2. Może go rozwalę. Mam taką nadzieję. I pyk.
Weszło jak w masło.
Dobrze.
Przeciwnik oberwał.
Wracaj. Jest mój. Teraz do ściany trzeba go docisnąć, żeby mieć możliwość wycofania się. I strzał.
Załatwiliśmy kolejnego.
Pyk.
Dorwaliśmy go.
Czy kometa wyjedzie?
Już po nas.
Nie zdążyłem się obrócić. Tutaj możemy mieć problem ze zwycięstwem. O, kometa widzę. Na nasze szczęście się zacięła. Teraz tylko Crusader został. Jest tu czołg lekki, więc jak widzicie, mógłby bez problemu objechać AT8. <clears throat> Na szczęście gra to profesjonalista w naszym niszczycielu, więc da radę. Mam nadzieję. No, o, to jest... Gdyby nie gąsienica, to już tutaj można powiedzieć, że nie miałby żadnych szans. Jeszcze dwa strzały i po bitwie będzie. No ja to bym tu nie podjeżdżał do niego, bo właśnie takie komplikacje.
Crusader musi tutaj... Została minuta, więc wydaje mi się, że będzie remis. Tak, zdecydowanie zapowiada się remis. O, leci. Jednak chyba nie będzie remisu. Aj, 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 aj. Jest, pięknie. Zostały 22 sekundy do końca bitwy. Była naprawdę dobra bitwa. Zobaczmy, co tutaj <clears throat> udało nam się zdobyć. No, bardzo ładnie. Znaka mistrzowska drugiej klasy, snajper. 1762 uszkodzenia, 3 zniszczone pojazdy, 14 tysięcy kredytu, co klasyfikuje mnie na szczycie naszej drużynie. Pode mną znajduje się pan Piotr, również AT8, z 1370 przebić oraz dwoma zniszczonymi czołgami. Dostał za to 831 gwiazdek. Dostał, proszę, opanowanego, stalową ścianę oraz również odznakę mistrzowską drugiej klasy. No dobrze, dziękuję.